Słońce zaczynało zachodzić nad górami Arizony, malując niebo odcieniami pomarańczu i fioletu. Jack Reynolds, trzydziestosiedmioletni weteran, powoli zmierzał w stronę miejskiego schroniska dla zwierząt. Jego znoszone buty uderzały o chodnik, przypominając o ciężarze każdego kroku, jaki wykonał w swoim życiu od czasu opuszczenia armii dwa lata temu. Próbował znaleźć coś, co wypełniłoby pustkę, ale żaden zawód ani terapia nie były w stanie jej uleczyć. Rex, jego wierny owczarek niemiecki, pies wojenny, który towarzyszył mu w niebezpiecznych misjach, został zmuszony do przejścia na emeryturę po odniesieniu kontuzji. Schronisko było małe i skromne, z zardzewiałymi ogrodzeniami i prowizorycznymi budami. W powietrzu unosił się zapach środków dezynfekujących, zmieszany z dźwiękami rozproszonego szczekania. Jack znalazł się tam na prośbę swojej starszej siostry Emily, która wierzyła, że pies pomoże mu poradzić sobie z traumami po wojnie. Wahał się, ale gdzieś głęboko w sobie czuł, że powinien zrobić ten krok. Przechadzając się wąskimi alejkami, obserwował każdą klatkę uważnym wzrokiem. Niektóre psy szczekały entuzjastycznie, machając ogonami w próbie zwrócenia na siebie uwagi, inne po prostu patrzyły na niego w milczeniu, z melancholią w oczach. Żaden z nich jednak nie miał tej iskry, którą kojarzył z Rexem. Gdy już miał się poddać, pracownik schroniska zwrócił jego uwagę. Panie Reynolds, mamy na zapleczu owczarka niemieckiego, który może pana zainteresować. Trafił tu kilka tygodni temu, ale jest dość wyjątkowy. Jack uniósł brwi zaskoczony. Owczarek niemiecki? Bez słowa podążył za młodą kobietą do bardziej odosobnionego miejsca. W jednej z klatek, w najdalszym rogu, leżał duży pies o czarnopłowej sierści. Jego postura była sztywna, a w oczach widać było zmęczenie. Mimo to serce Jacka zabiło mocniej. Rozpoznałby tego psa wszędzie. Rex, wyszeptał niemal bezgłośnie. Owczarek powoli podniósł głowę i spojrzał na Jacka. Nie było jednak w jego spojrzeniu emocji. Nie machał ogonem, nie podchodził. Tylko pusty wzrok, jakby Jack był dla niego zupełnie obcy. Nie poznaje mnie, mruknął Jack, robiąc krok w tył. Jego klatka piersiowa ścisnęła się z bólu, jakby coś w nim pękło. Patrząc jednak na Rexa jeszcze przez chwilę zrozumiał jedno. Nie mógł się poddać. Jack i Rex mieli przed sobą emocjonalną historię, która dopiero się zaczynała. Jack stał nieruchomo przed klatką, nie mogąc oderwać wzroku od Rexa. Owczarek niemiecki, który kiedyś emanował energią i determinacją, teraz wyglądał jak cień psa, którego znał. Jego oczy niegdyś pełne życia były ciemne i odległe. Blizny na tylnej łapie i uchu świadczyły o przeszłości na polu bitwy. Ale było w nim coś więcej, niewidzialna rana.
Jack dobrze to rozumiał. Nosił w sobie ten sam ból. Przeszedł przez wiele, powiedział cicho pracownik schroniska. Znaleziono go w mniejszym schronisku w innym stanie. Wygląda na to, że ktoś go oddał, bo nie radził sobie z nim. Rex cierpi na lęk i trudno mu zaufać ludziom. Pracownik zawahał się, patrząc na Jacka. Zna pan go? Jack powoli skinął głową. Jego głos był ledwo słyszalny. To był mój partner, najlepszy przyjaciel. Na chwilę zatracił się we wspomnieniach. Wyczerpujące treningi, w których razem uczyli się ufać sobie nawzajem, ryzykowne misje, w których Rex wielokrotnie ratował mu życie i noce, kiedy tylko obecność psa trzymała go przy zdrowych zmysłach. A teraz stał przed nim Rex i nie miał pojęcia, kim jest Jack. Pracownik ostrożnie otworzył klatkę. Rex patrzył, ale nie ruszał się. Jack powoli uklęknął i wyciągnął rękę. Hej, stary przyjacielu, to ja, Jack. Jego głos drżał, ale mówił łagodnie. Rex lekko przechylił głowę, jakby próbował zrozumieć, ale pozostał nieruchomy, spięty. Jack poczuł gulę w gardle. Wiedział, że to nie będzie łatwe. Chciałby pan spędzić z nim trochę czasu? Możemy zabrać go na wybieg, zaproponował pracownik. Jack bez wahania się zgodził. Na wybiegu sytuacja niewiele się zmieniła. Rex trzymał dystans, wąchając powietrze, ale unikał bezpośredniego kontaktu. Jack obserwował każdy jego ruch, próbując zrozumieć, co czuje pies. Gdy słońce chowało się za horyzontem, Jack podjął decyzję. Spojrzał na pracownika i powiedział stanowczo: Zabieram go do domu. Nieważne, ile to potrwa. Przywrócę go. W jego głosie brzmiała determinacja. Echo lojalności, którą kiedyś dzielili. Jack wiedział, że tak jak Rex, on również potrzebuje ratunku. Może to był nowy początek dla nich obu. Podróż do domu Jacka przebiegała w ciszy. Rex leżał z tyłu ciężarówki, na kocu, który Jack przygotował specjalnie dla niego. Owczarek niemiecki wpatrywał się w okno, unikając kontaktu wzrokowego. Jack co jakiś czas zerkał w lusterko wsteczne, próbując odgadnąć, co dzieje się w głowie psa. Trudno było nie czuć się odrzuconym, ale rozumiał, że obaj, jako weterani, nosili w sobie ciężar, który utrudniał nawiązanie relacji. Gdy dotarli do domu, Jack zaparkował na podjeździe swojej skromnej posiadłości na obrzeżach miasta. Dom był prosty, otoczony dużym podwórkiem i kilkoma drzewami, które łagodnie kołysały się na wietrze. Otworzył drzwi ciężarówki i zawołał Rexa, ale pies wahał się. Po kilku sekundach ostrożnie zszedł na ziemię. Każdy jego ruch był przemyślany, jakby cały czas oceniał otoczenie. Jack poprowadził Rexa do drzwi wejściowych i ostrożnie je otworzył. Witaj w swoim nowym domu, chłopcze, powiedział, starając się brzmieć radośnie, choć w jego głosie było słychać niepewność. Rex wszedł, ale zatrzymał się w progu, wąchając powietrze ostrożnie. Wydawał się podejrzliwy, jakby spodziewał się, że coś się wydarzy.
Jack przygotował dla niego wygodne miejsce w kącie salonu, nowe legowisko, miski z wodą i jedzeniem oraz kilka zabawek kupionych po drodze. To twoje miejsce, Rex, powiedział, wskazując na przygotowany kącik. Ale owczarek niemiecki pozostał tam, gdzie był, ignorując zaproszenie. Jack westchnął, czując, jak narasta w nim frustracja. Gdy przygotowywał coś do jedzenia, nie mógł powstrzymać wspomnień o czasach, gdy Rex z entuzjazmem biegał do niego, pełen energii i lojalności. Teraz ten pies był inny, zraniony w sposób, który Jack doskonale rozumiał. Spojrzał na Rexa, który wciąż stał w tym samym miejscu, patrząc gdzieś w dal. Wiem, jak się czujesz, przyjacielu. Ja też się tak czuję. Zagubiony, wyszeptał bardziej do siebie niż do psa. Tej nocy Jack zostawił drzwi do sypialni otwarte, mając nadzieję, że Rex poczuje się wystarczająco bezpiecznie, by się zbliżyć. Kiedy zgasił światła, usłyszał ciche stukanie łap o podłogę. Rex nie przyszedł do niego, ale położył się blisko drzwi sypialni, zachowując bezpieczny dystans. Jack uśmiechnął się w ciemności. To był mały krok, ale dla niego oznaczał początek czegoś większego. Następnego ranka Jack obudził się na dźwięk cichych kroków dochodzących z korytarza. Rex siedział niedaleko drzwi, z uszami postawionymi, w milczeniu go obserwując. Przez chwilę Jack poczuł iskrę nadziei. Może coś znajomego wracało do pamięci psa. Dzień dobry, Rex, powiedział Jack, przeciągając się i próbując się uśmiechnąć. Owczarek niemiecki odwrócił jednak wzrok i powoli wrócił do swojego kąta w pokoju. Zdeterminowany, by odbudować ich więź, Jack spędził większość dnia starając się nawiązać kontakt z Rexem. Sięgnął po piłkę tenisową i rzucił ją w jego stronę, ale pies nie zareagował. Postawił miskę ze świeżym jedzeniem tuż obok niego, lecz Rex podszedł do niej dopiero wtedy, gdy Jack opuścił pokój. Każda próba zbliżenia kończyła się ciszą i dystansem. Jack czuł ciężar odrzucenia, ale rozumiał, że to coś więcej. Strach, brak zaufania, a może nawet ból. Tego popołudnia postanowił spróbować czegoś innego. Sięgnął do starego pudła w szafie po wojskową kamizelkę, którą nosił podczas misji razem z Rexem. Zapach piasku, potu i pola bitwy uderzył go, gdy ją wyjął. Zobaczmy, czy to pamiętasz, chłopcze, powiedział, zabierając kamizelkę na podwórko, gdzie był Rex. Owczarek niemiecki spojrzał na nią z zaciekawieniem, lekko przechylając głowę. Przez moment Jack miał nadzieję, że obudził jakąś pamięć. Położył kamizelkę na ziemi i cofnął się, dając Rexowi przestrzeń. Pies powąchał materiał, jego nozdrza zadrżały, jakby analizował zapach. Przez krótką chwilę w jego oczach pojawił się błysk, jakby wspomnienie próbowało przebić się na powierzchnię. Ale zaraz potem Rex się wycofał, opuszczając ogon.
Jack westchnął, czując, jak nadzieja znów się oddala. Tego wieczoru usiadł na ganku, obserwując Rexa leżącego na podwórku i patrzącego w gwiazdy. Nie poddam się, powiedział Jack głośno, jakby mówił do wiatru. Ty nie poddałeś się, kiedy najbardziej cię potrzebowałem i ja też się nie poddam. Wiedział, że prosi o wiele, ale wiedział też, że więź między nimi wciąż istniała, choć pogrzebana pod warstwami traumy. Gdy powietrze stawało się coraz chłodniejsze, Jack postanowił dać Rexowi przestrzeń. Wszedł do środka, zostawiając otwarte drzwi, i położył się spać. Kilka godzin później obudził go dźwięk pazurów drapiących podłogę. Spojrzał w stronę łóżka i zobaczył Rexa leżącego u jego stóp, z oczami półprzymkniętymi. Jack nie powiedział nic, tylko uśmiechnął się w ciemności. Dystans między nimi malał. To był mały krok, ale wystarczający, by na nowo rozpalić w nim determinację. W następnych dniach zaczęły pojawiać się małe sygnały, jak pęknięcia w murze nieufności, który oddzielał Jacka i Rexa. W poniedziałkowy poranek, gdy Jack rąbał drewno na podwórku, zauważył Rexa obserwującego go z daleka, z lekko przechyloną głową. Owczarek niemiecki trzymał ogon nisko, ale w jego oczach pojawiła się subtelna ciekawość. Jack na chwilę przerwał pracę, otarł pot z czoła i wyciągnął rękę w stronę psa. Chcesz pomóc, chłopcze? Zapytał żartobliwym tonem. Rex nie podszedł, ale też nie odwrócił wzroku. Tego samego dnia podczas spaceru po podwórku Jack podniósł kij i lekko rzucił go do przodu, nie spodziewając się wiele. Ku jego zaskoczeniu Rex zrobił kilka kroków w stronę przedmiotu, zatrzymał się, a potem wrócił na swoje miejsce. Jack uśmiechnął się. A więc pamiętasz, jak się bawić. Po prostu udajesz, że nie. Mimo ostrożnej reakcji Rexa, ten moment wydawał się krokiem naprzód. We wtorek Jack postanowił zabrać go na spacer. Stara zawieszka z identyfikatorem Rexa wciąż leżała w pudełku, więc Jack oczyścił ją i przyczepił do nowej obroży. Chodźmy na spacer, powiedział, zapinając smycz. Rex zawahał się, gdy Jack otworzył furtkę. Patrzył na zewnątrz, jakby świat poza ogrodzeniem był wrogi. Jack jednak delikatnym ruchem zachęcił go do wyjścia. Podczas spaceru Rex wydawał się spięty, cały czas czujny. Obwąchiwał powietrze i trzymał ciało napięte, jakby spodziewał się niebezpieczeństwa. Jack zauważył to i spokojnie powiedział: nie musisz taki być, chłopcze, jesteśmy tutaj bezpieczni. Wiedział, że te słowa niewiele znaczyły dla Rexa, ale miał nadzieję, że z czasem spokojny ton zacznie robić różnicę. Gdy wracali do domu, wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Jack zdejmował smycz, gdy Rex nagle podszedł i powąchał jego dłoń.
Jack zamarł, czując, jak serce zaczyna mu szybciej bić. Tak właśnie, Rex, wyszeptał, starając się nie okazywać zbyt wielu emocji. Nie poruszył się, pozwalając psu wąchać jego zapach przez kilka sekund, zanim ten znowu się odsunął. Dla Jacka ten mały gest był znakiem, że coś w Rexie zaczyna się zmieniać. Tego wieczoru, gdy Jack przygotowywał kolację, Rex leżał na dywanie blisko kuchni. Nie była to jeszcze otwarta prośba o czułość, ale bliskość wystarczyła, by Jack poczuł, że zmierzają we właściwym kierunku. Spojrzał na Rexa i wyszeptał. Myślę, że znowu stajemy się przyjaciółmi, co? Rex nie odpowiedział, ale jego spojrzenie nie było już tak odległe jak wcześniej. Jakby jakaś część niego w końcu zaczynała rozpoznawać człowieka, który kiedyś był dla niego wszystkim. Poranek był szary, a mgła spowijała podwórko niczym welon. Jack obudził się wcześnie, jak zawsze, ale zastał Rexa już na nogach. Pies siedział przy oknie w salonie i wpatrywał się w dal, jakby pogrążony w myślach. Jack podszedł ostrożnie, świadomy, że każda interakcja z psem była testem cierpliwości. Coś sobie przypominasz, chłopcze? Zapytał cicho, choć wiedział, że nie usłyszy odpowiedzi. Po śniadaniu Jack postanowił zrobić coś wyjątkowego. Z tylnej części szafy wyciągnął stare drewniane pudełko wypełnione pamiątkami z czasów, gdy odszedł z wojska. Wśród medali, zdjęć i listów znajdowała się zużyta gumowa piłka, ulubiona zabawka Rexa z okresu, gdy mieli chwilę wytchnienia na polu walki. Jack przez chwilę trzymał piłkę w rękach, czując ciężar wspomnień, po czym wyszedł na podwórko, gdzie był Rex. Rzucił piłkę na ziemię, niedaleko psa. Rex spojrzał na nią. Jego ciało natychmiast się napięło. Powąchał powietrze, jakby piłka niosła znajomy zapach, zakopany głęboko w jego pamięci. Przez moment wyglądało na to, że ją zignoruje, ale potem podszedł bliżej, powąchał ją niepewnie i znowu się wycofał. Jack obserwował go w milczeniu, widząc wewnętrzną walkę psa. Pamiętasz to, prawda? Zapytał niemal błagalnie. Tego dnia coś się zmieniło. Podczas lunchu Rex był bliżej Jacka, śledząc każdy jego ruch. Po raz pierwszy przyjął jedzenie bezpośrednio z jego ręki. Jack ledwo mógł w to uwierzyć, ale starał się zachować spokój i działać ostrożnie. Później Jack usiadł na ganku z piłką w dłoni, obracając ją między palcami. Pamiętasz, jak przyniosłeś mi to w środku nocy, bo nie mogłeś spać? Powiedział z lekkim śmiechem, wspominając, jak uparty był Rex. Delikatnie rzucił piłkę na podwórko, nie spodziewając się reakcji. Ku jego zdziwieniu pies nastawił uszy i śledził piłkę wzrokiem, choć jej nie złapał. Tego wieczoru, gdy Rex leżał blisko łóżka Jacka, weteran poczuł, że dystans między nimi dalej się zmniejsza. To nie była już tylko fizyczna bliskość. Coś głębszego zaczynało się zmieniać. Obaj wciąż tkwili w bólu, ale teraz zaczynali dzielić jego część. Zanim zgasił światło, Jack spojrzał na Rexa i powiedział: Jesteśmy już prawie na miejscu, partnerze. Prawie tam.
Słońce świeciło jasno tego poranka, rozlewając światło po podwórku, gdy Jack przygotowywał się do kolejnego dnia z Rexem. Postanowił spróbować czegoś nowego, odtworzyć jeden ze starych schematów treningowych, które stosowali podczas misji. Z gwizdkiem wiszącym na szyi i liną w dłoni, miał nadzieję, że ćwiczenie obudzi w Rexie dawne wspomnienia, ukryte głęboko pod warstwami traumy i czasu. Zróbmy to powoli, chłopcze, powiedział Jack, idąc na środek podwórka. Rex podążył za nim w bezpiecznej odległości, bacznie obserwując każdy ruch Jacka. Jack zagwizdał i wydał prostą komendę. Siad. Przez chwilę Rex pozostawał nieruchomy, lecz ku zaskoczeniu Jacka powoli opuścił ciało i usiadł. Dobry pies, zawołał Jack z mieszanką zaskoczenia i entuzjazmu. Następnie podniósł gumową piłkę i rzucił ją nieco dalej. Aport, Rex, zawołał, starając się odtworzyć dawną energię. Rex zawahał się, patrząc na piłkę, jakby rozważał swoje opcje. Jack pozostał nieruchomy, cierpliwie czekając. Po kilku sekundach Rex zrobił kilka kroków w stronę piłki, zatrzymał się, spojrzał na Jacka, a następnie podniósł ją z ziemi. Dreszcz przebiegł Jackowi po plecach. Udało się, chłopcze, powiedział, gdy Rex podszedł i położył piłkę u jego stóp. Coś nieoczekiwanego wydarzyło się w tym momencie. Rex spojrzał na Jacka w sposób, w jaki nie patrzył od lat. W jego oczach pojawiła się iskra rozpoznania, jakby nagle przypomniał sobie, kim dla niego był Jack. Jack poczuł, jak oczy mu się szklą, ale opanował emocje. Nie chciał przestraszyć psa zbyt silną reakcją. To był punkt zwrotny. Przez resztę dnia Rex wydawał się bardziej otwarty. Podążał za Jackiem po domu, pozwalając na drobne gesty czułości. Kiedy Jack siedział na kanapie, Rex leżał obok na podłodze. Coś, czego wcześniej nigdy nie robił. To nie były tylko treningi, ani znajome przedmioty. Powoli, krok po kroku, Rex zaczął opuszczać swoją gardę i wpuszczać Jacka z powrotem do swojego świata. Tego wieczoru, gdy Jack porządkował swoje rzeczy, natknął się na stare zdjęcie. On i Rex na polu, w dniu zakończenia trudnej misji. Oboje wyglądali na wyczerpanych, ale w ich oczach widać było dumę. Jack postawił zdjęcie na stole obok łóżka i pokazał je Rexowi. Spójrz, chłopcze. Byliśmy świetnym zespołem, prawda? Rex patrzył na zdjęcie przez kilka sekund, po czym położył się bliżej Jacka niż kiedykolwiek od momentu przybycia do domu. W oddali grzmot przeszył szare niebo, a deszcz zaczął padać na podwórko Jacka. Weteran spojrzał na Rexa stojącego przy ganku, z nosem skierowanym w stronę horyzontu. Wyglądał, jakby był zahipnotyzowany tańcem błyskawic i bębniącym deszczem. Jack, trzymając kubek kawy, podszedł powoli. Zawsze kochałeś burzę, pamiętasz? Mruknął bardziej do siebie. Rex powoli odwrócił głowę i spojrzał Jackowi prosto w oczy. Po raz pierwszy od tygodni nie było w nich już kompletnej bariery nieufności. Była tam wahanie, ale też ciekawość. Mały znak, że coś w Rexie się zmieniało. Serce Jacka przyspieszyło. Wiedział, że przed nimi jeszcze długa droga, ale takie chwile dodawały mu siły.
Postanowiwszy wykorzystać ten moment, Jack podszedł do szafki i wyjął stary wojskowy gwizdek, który przechowywał wraz z innymi pamiątkami ze służby. Wiedział, że to ryzykowne, ale miał nadzieję, że znajomy dźwięk wywoła jakąś reakcję u Rexa. Wrócił na ganek i zagwizdał dwa krótkie sygnały. Dokładnie ten sam wzór, którego używał podczas misji, aby przywołać Rexa do siebie. Owczarek niemiecki natychmiast zareagował. Odwrócił się gwałtownie, a jego uszy stanęły na baczność. Przez chwilę Jack niemal uwierzył, że Rex pobiegnie do niego jak dawniej. Zamiast tego pies zrobił nieśmiały krok w stronę Jacka, po czym znowu się zatrzymał. Iskra w jego oczach zgasła, zastąpiona cieniem wątpliwości. Rex opuścił głowę, jakby walczył z czymś w sobie. Jack westchnął głęboko i schował gwizdek. Nie chciał zmuszać Rexa do przywoływania wspomnień, które mogły być dla niego wciąż zbyt bolesne. W porządku, partnerze, powiedział uspokajającym tonem. Zrobimy to w twoim tempie. Później, gdy deszcz się nasilił, Jack przygotował dla Rexa suchy koc i miskę świeżej wody. Umieścił je w rogu pokoju, ale tym razem postanowił nie naciskać. Usiadł na podłodze w pobliżu psa, nie próbując się do niego zbliżać. Po prostu był obecny. Pokazywał w ten sposób, że Rex nie jest sam. Stopniowo owczarek zaczął się rozluźniać. Położył się na dywanie i od czasu do czasu zerkał na Jacka ukradkiem. Gdy zapadła noc, wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Rex powoli podszedł do Jacka. Jego ciężki oddech rozbrzmiewał w ciszy pokoju. Zatrzymał się tuż obok niego, zostawiając zaledwie kilka centymetrów przestrzeni. Jack pozostał nieruchomy, szanując przestrzeń psa. Rex powąchał powietrze wokół Jacka, jakby zbierał odwagę, by zrobić coś, co dla niego było monumentalne. Następnie z wahaniem delikatnie dotknął nosem dłoni Jacka. Ten dotyk trwał tylko chwilę, ale wystarczył, by serce Jacka zaczęło bić szybciej. Wracasz do mnie, chłopcze, wyszeptał z przejęciem. Nie próbował głaskać Rexa, wiedząc, że każdy gwałtowny ruch mógłby zniszczyć ten kruchy moment. Po prostu siedział cicho, pozwalając psu wyznaczyć tempo. Kiedy Rex w końcu się oddalił, Jack poczuł falę ulgi i nadziei. To było małe zwycięstwo, ale dla niego miało ogromne znaczenie. Tej nocy, gdy burza szalała na zewnątrz, Rex położył się u stóp łóżka Jacka. Nie był jeszcze całkowicie zrelaksowany, ale nie wyglądał już na tak odległego jak wcześniej. Dla Jacka to wystarczyło. Dowód, że mimo traumy i bólu więź między nimi wciąż istniała, czekając, aż zostanie odbudowana. Następnego ranka słońce wzeszło jasno, zalewając podwórko złocistym blaskiem.
Jack siedział na ganku z kubkiem kawy w dłoni, obserwując, jak Rex powoli spaceruje po mokrej od deszczu trawie. Tego ranka coś było inne. Ruchy psa były mniej spięte, a przez krótkie chwile wydawał się mniej jak pies naznaczony traumą, a bardziej jak dawny partner, którego Jack pamiętał. Zdeterminowany, by zrobić kolejny krok naprzód, Jack sięgnął po stary gwizdek. Trzymał go w dłoniach, zastanawiając się przez chwilę, po czym zdecydował się zaryzykować. Zagwizdał dwa krótkie sygnały, te same, które wykorzystał poprzedniej nocy. Tym razem Rex niemal natychmiast podniósł głowę. Jego uszy stanęły na baczność, a całe ciało wydawało się gotowe. Jack pozostał spokojny, nie okazując pośpiechu ani zbyt wielkich oczekiwań. No dalej, chłopcze, powiedział zachęcającym tonem. Ku swojemu zdumieniu zobaczył, jak Rex zrobił kilka kroków w jego stronę, nie spuszczając wzroku z gwizdka. Jack poczuł, jak w jego gardle tworzy się gula, gdy obserwował owczarka niemieckiego podchodzącego z większą pewnością. Kiedy Rex zatrzymał się przed Jackiem, ten ostrożnie podniósł gumową piłkę, której wcześniej używał. Przytrzymał ją przez chwilę przed Rexem, a następnie delikatnie rzucił na bok. Przez sekundę Rex stał nieruchomo, ale coś w jego postawie się zmieniło. Z nieoczekiwanym przypływem energii pobiegł za piłką i przyniósł ją z powrotem, kładąc u stóp Jacka. Jack zamarł, a do jego oczu napłynęły łzy. Ten prosty gest, tak mały, a jednocześnie tak znaczący, był dowodem na to, że Rex zaczynał przełamywać swoje bariery. Tak jest, partnerze. Wiedziałem, że wciąż tam jesteś, powiedział Jack z drżącym głosem. Podniósł piłkę ponownie i powtórzył gest. Tym razem Rex pobiegł szybciej, a jego ogon lekko się poruszał. Postępy wydawały się niemal magiczne, jakby tygodnie cierpliwości w końcu przyniosły efekt. Dla Jacka każdy krok Rexa był zwycięstwem nad traumą, którą obaj nosili. Tego wieczoru po raz pierwszy od przybycia Rexa do domu, pies położył się obok Jacka na kanapie, opierając głowę blisko jego nogi. Jack nie próbował mówić ani się ruszać. Pozwolił, by cisza mówiła sama za siebie. To był moment ponownego połączenia, początek przywróconego zaufania. Głaszcząc delikatnie głowę Rexa, Jack wiedział, że bez względu na to, jak długo to potrwa, nigdy się nie podda. Nie mógł zrezygnować z przyjaciela, który kiedyś uratował mu życie. Poranek rozpoczął się od śpiewu ptaków na podwórku, ale w domu działo się coś znacznie ważniejszego. Rex znajdował się w centrum pokoju, jego wzrok był utkwiony w Jacku, który trzymał w jednej ręce smycz, a w drugiej wojskową kamizelkę. Dziś wielki dzień, chłopcze, powiedział Jack z nadzieją w głosie. Postanowił zabrać Rexa w wyjątkowe miejsce, do pobliskiego parku, który kiedyś był ich ulubionym zakątkiem podczas dni wolnych od treningów. To miała być ostateczna próba, szansa, by zobaczyć, jak daleko zaszli.
W drodze do parku Rex wydawał się bardziej zrelaksowany niż kiedykolwiek wcześniej. Siedział na tylnym siedzeniu ciężarówki, z głową lekko wystawioną przez otwarte okno, pozwalając wiatrowi muskać swoją sierść. Jack patrzył na niego przez lusterko wsteczne, czując mieszaninę dumy i ulgi. Przez tygodnie walczył o to, by odzyskać psa, który tak wiele dla niego znaczył. Teraz ta chwila wydawała się kamieniem milowym. Zupełnie jak za dawnych czasów, co? Powiedział Jack, nie oczekując odpowiedzi. Kiedy dotarli do parku, Jack odpiął smycz Rexa i sięgnął po gumową piłkę. Owczarek niemiecki przez chwilę stał nieruchomo, analizując otoczenie. Ale zamiast się wahać jak wcześniej, ruszył w stronę piłki, gdy tylko Jack ją rzucił. Spędzili razem godziny, bawiąc się, jakby czas i trauma nigdy nie istniały. Jack coraz bardziej czuł, że Rex staje się psem, którego kiedyś znał, ale jednocześnie wiedział, że obaj się zmienili. Nie byli już tacy jak dawniej. To jednak nie oznaczało, że nie mogli zbudować czegoś nowego. Późnym popołudniem, gdy słońce chyliło się ku zachodowi, Jack usiadł na jednej z parkowych ławek. Rex położył się obok niego, opierając głowę na nodze właściciela. Jack spojrzał na horyzont, czując, jak spokój wypełnia jego serce. Mówiłem ci, że się nie poddam, Rex, wyszeptał delikatnie, głaszcząc psa po głowie. Po raz pierwszy od lat Jack poczuł, że jakaś część niego została przywrócona. Rex nie był już tylko psem. Stał się symbolem wszystkiego, co obaj przetrwali i pokonali. Gdy tego wieczoru wracali do domu, Jack wiedział, że przyszłość, choć niepewna, będzie odtąd ich wspólną drogą. Rex, ze swoją lojalnością i odwagą, odnalazł drogę z powrotem do serca Jacka. A Jack, dzięki cierpliwości, miłości i determinacji, zrozumiał, że nawet najgłębsze rany mogą się zagoić. Byli znów razem, gotowi, by stawić czoła wszystkiemu, co jeszcze przed nimi.